Cześć, witajcie. Naprawdę bardzo, ale to bardzo dużą ilość razy zastanawiałam się, jaki tort można przygotować dla dziadka albo dla taty. To naprawdę dla mnie było mega trudne zadanie. Do momentu, kiedy zobaczyłam te grzybki, które mnie zafascynowały, wszystko połączyło się w całość i w ten sposób powstał tort, taki jak widzicie właśnie na załączonym obrazku. Zapraszam na dalszy ciąg, jeśli chcecie się dowiedzieć, jak taki tort przygotować. Mam przygotowany tort. Tutaj mam w pojemniku ganache z białej czekolady. Przepis znajdziecie na mojej stronie przy wpisie do tego filmu. Nie zdziwcie się tylko, że wasze ganache będzie miało troszkę inną konsystencję. Tak naprawdę po przygotowaniu będzie praktycznie miało taką wodnistą konsystencję. Moje ganache jest po pierwsze przestygnięte, a po drugie było przygotowane wcześniej i w lodówce spędziło dużo czasu, więc ma taką konsystencję bardziej masy. Do pokrycia tortu niekoniecznie musicie akurat używać tego rodzaju masy, możecie użyć też zwykłej masy maślanej, takiej najnormalniejszej w świecie, jaką używacie, a jeśli nie macie takiego przepisu, to gdzieś zaraz z boku wyświetli Wam się link do przepisu, który ja najczęściej stosuję. Bita śmietana i serek mascarpone nie nadaje się do pokrycia zewnętrznej strony tego tortu, ponieważ musimy mieć masę, która zapewni przyczepność lukru. Jest to dobry moment na pokazanie Wam, że ten tort nie wymaga perfekcji i precyzji wykonania. W ogóle jakoś ostatnio robię torty, które nie wymagają perfekcji i precyzji wykonania, ale to ze względu na to, że wiem, że nie jest prosto idealnie pokryć tort. Generalnie to zachęcam Was do sprawdzenia tego przepisu, bo często jest tak, nie wiem, czy już oglądaliście inne filmiki albo ile wiecie na temat masy cukrowej, ale wykorzystując lukier plastyczny, tudzież masę cukrową, bo to jedno i to samo, nie możecie użyć niektórych mas, tak jak wcześniej wspomniałam, bitej śmietany i mascarpone. No więc trzeba czymś odizolować, czymś, co nie będzie bitą śmietaną albo mascarpone. Krem maślany nadaje się do tego idealnie, ale pytanie, czy chce Wam się ucierać dwa kremy do jednego tortu. Ganache jest pod tym względem lepsze, że tutaj nie wymaga to użycia miksera, po prostu rozpuszczacie sobie białą czekoladę, śmietankę i masło i sprawa jest załatwiona. Na pewno jest mniej czasochłonna i wymagająca mniej zachodu niż zwykła masa maślana. No chyba że robicie tort z masą maślaną, to wtedy już nie ma tematu, bo po prostu to samo, co macie w środku, to będziecie mieli i na zewnątrz. Dobra, zmęczyłam tą masę, bo inaczej tego się nie da określić. Wymęczyłam pokrycie tego tortu już w trakcie gadania do Was, więc teraz przyjemniejsza zdecydowanie część. Posprzątam tutaj trochę i yy, zaczynamy przyklejać lukier. Mam tutaj lukier brązowy.
Odrywam sobie kawałki. On już mi się tutaj, bo ja go rozgrzałam troszkę w mikrofalówce i on mi się zaczyna tutaj zsychać, ale akurat przy tym, tego rodzaju pracy, którą ja robię, to jest to nawet wskazane. Ja sobie tutaj jeszcze przyniosę na wszelki wypadek taki zwykły spryskiwacz, na wypadek gdyby przyczepność mojej masy była słaba, bo widzę, że może być różnie. Jeśli oglądaliście już filmiki albo pracowaliście na lukrze, to wiecie, że lukier potrzebuje być w zamknięciu po to, żeby nie wysuszyć się, ponieważ bardzo szybko powierzchnia lukru ulega wyschnięciu. W tym wypadku, ponieważ tworzymy coś na wzór kory drzewa, więc to, że lukier wyschnie, jest akurat na plus, także ja go celowo nie chowam do woreczka. Zostawiam go, żeby troszeczkę przesechł. Odrywam kawałki nierówne, większe, mniejsze i wałkuję grubiej, cieniej, różnie, nawet nieregularnie, po czym umieszczam jedno obok drugiego. Lukier brązowy, podobnie jak czarny, ja zawsze kupuję. Ten lukier mój jest firmy Buckles i nie mówię tego <laughs> w celach reklamowych, mówię dlatego, że on jest smaczny. W odróżnieniu od innych lukrów podejrzewam, że dodają do niego troszeczkę kakao, więc smakuje nieco lepiej niż większość lukrów, które są po prostu słodkie bez żadnego innego smaku. A kupuję lukier brązowy i czarny akurat, ponieważ resztę lukru wybarwiam sama na kolory, na jakie chcę. Ale akurat te dwa kolory zawsze kupuję, ponieważ y, bardzo trudno jest osiągnąć w domu taką intensywność koloru, y, jaką ma ten gotowy lukier. Nie jest to niemożliwe, ale musielibyście zużyć ogromną ilość barwnika. Myślę, że być może nawet cały pojemnik, taki pięciogramowy, a może nawet więcej, wszystko, nie wiem, bo nigdy tak naprawdę nie próbowałam. Zawsze te brązy, które osiągałam, były dużo, dużo słabsze niż ten taki głęboki czekoladowy brąz. Podobnie jest z czernią, którą też zawsze kupuję i która też wymaga bardzo dużej ilości barwnika, żeby osiągnąć taką naprawdę głęboką, głęboką czerń. To jest kolejny mój tort z cyklu Im gorzej, tym lepiej. Czyli żadnej dokładności, żadnego przywiązywania wagi do szczegółów. Celem jest tylko pokrycie dookoła całego tortu brązowym lukrem, więc idealny tort dla tych, którzy po prostu chcą się pobawić i nie martwić się o efekt końcowy, bo on im bardziej będzie niestaranny, tym będzie fajniejszy. Okej, skończę to już poza kamerą. Mój tort, jak widzicie, już prawie skończony. Przyklejam ostatnie korzenie i za chwilę pokażę Wam, co dalej, tylko muszę sprzątnąć ten bałagan i o, tak będziecie może widzieli lepiej. I za chwilę pokażę, Jak wykończymy resztę tortu. Ok. Dalsza część naszej dekoracji znajduje się tutaj w miseczce i jest to pokruszone ciasto, które nazywa się leśny mech. Chyba nie przekręciłam nazwy. Bardzo popularne, chociaż ja o nim dowiedziałam się zupełnie niedawno, stosunkowo niedawno i od tego czasu po prostu namiętnie wykorzystuję to ciasto nie tyle jako ciasto samo w sobie, jako, ale jako element dekoracji, ponieważ to ciasto genialnie po prostu sprawdza się jako imitacja trawy i mchu. To ciasto jest też dosyć proste w przygotowaniu, nie wymaga większego jakiegoś, większej jakiejś wiedzy i naprawdę myślę, że trzeba się mocno starać, żeby się nie udało. Ja już je pokruszyłam tutaj troszkę w trakcie, jak będę do Was mówiła, to sobie pokruszę resztę. Najfajniejsze w tym cieście jest to, że można je przygotować wcześniej. To jest ciasto z dodatkiem szpinaku, stąd jego zielony kolor, ale nie obawiajcie się, szpinak w tym cieście jest praktycznie niewyczuwalny. Można je przygotować wcześniej i zamrozić. Ja tak zresztą zrobiłam, czyli upiekłam całe ciasto. Nie z zamiarem pieczenia ciasta jako ciasta, ale wykorzystania go do dekoracji, więc pokroiłam go na kilka kawałków. I po prostu któryś raz z rzędu już wyci- wyciągam kolejny kawałek, rozmrażam i jest w dalszym ciągu idealne, pięknie się kruszy. A jeśli rozpatrujemy inne alternatywy dekoracji, to jest to naprawdę bardzo fajna i zdrowa, taka naturalna dekoracja tortu. A po drugie jest stosunkowo prosta przy efekcie, który osiągamy. Tak więc, jak się pewnie już domyślacie, to będzie moja trawa, mój mech, który się znajdzie na pieńku. Ale zanim tą trawą posypię, to żeby nie mieć problemów z przyklejeniem, to jeszcze umieszczę na nim grzybki. Grzybki mam tutaj w pojemniku przygotowane wcześniej. Link do przepisu oczywiście znajdziecie. Mam tutaj rozpuszczoną resztkę czekolady. Fajne jest to, że ten nasz mech troszkę spada na boki, więc nie będę sprzątać tego, tylko zostawię tak po prostu jak on upadł, bo to też sprawia, że będzie wyglądało wszystko bardzo naturalnie. Dokończyłam już, jak widzicie, cały tort. Skończyłam już też tył tortu, więc mogę Wam pokazać, jak wygląda efekt ostateczny. Myślę, że zgodzicie się ze mną, że jest to bardzo, ale to bardzo prosta dekoracja, która daje naprawdę fantastyczny efekt.